Witam Państwa, kłania się Wojciech z Bagien z pocztu bagiennych z Wieżycy Bractwa Rycerskiego. Zajmuję się rekonstrukcją wieku XIII, jak niektórzy z Państwa już wiedzą, bo bardzo wiele dzieci i młodzieży nas odwiedza. Pod wieżą rycerską, która znajduje się we wsi Oleśnica w gminie Olesno. Najbliższa impreza, jaką organizujemy, to rekord Polski w ukręceniu najdłuższego sznura. Będzie obecny oczywiście sędzia z Biura Księgi Rekordów. Będzie można osobiście spróbować swoich sił w ukręceniu takiego sznura. Jeżeli 5 minut będzie się obsługiwało średniowieczną maszynę, która do tego służy, będzie można otrzymać pamiątkowy dyplom, który własnoręcznie trzeba wypełnić zgodnie z zasadami kaligrafii, więc mamy takie mini warsztaty kaligrafii. Będzie można też zobaczyć dzięki uprzejmości Muzeum Okręgowego w Tarnowie, jak wytłacza się monetę, czyli będziemy również odpowiadać na pytanie, skąd się bierze moneta, nie tylko skąd się bierze sznurek, zgodnie z tym, jaki jest tytuł naszego programu.